Coś tam kurwa świszcze.
No.
Kurwa, iskry idą z czegoś aż.
Tak?
No. Nie widziałeś? Coś tam iskry poszły.
Nie patrzyłem. Pierdolę jechać na pasażera. Tam ten fotel jest nie do ten. Nie zaczepiony. Chuj latałem to jechać. O kurwa. A tu żeś fajnie tym sypnął, kurwa, ziemią. Tak i taka fala.
No coś kurwa moc traci.
Coś jest nie tak.
Ale korek cały.
I obróć się. Tu zapierdalajcie, ręczny, chuj. Pizdę.
Teraz supa znowu wyjebał prawie.
Ten. Opon, dym, tak fajnie.
Nagrało się to czy nie?
Nie. Chyba tak, bo już nie nagrywa.
Maluch się kończy powoli. Się dziwię.
Trzeba nowego załatwić.
O kurwy syn!
Jebany.
Ale szedł tu kurwa bokiem. Ja se stanę na rampie, będzie lepiej widać.
No, bo tu wiesz. Kurwy syn.
To jest jak się kurwa otworzyć nie chciało, to teraz same się otwierają.
No.
Dym z kół, kurwa, napierdala.
Kurwa.
A widzisz?
Latają jak coś, kurwa. Skurwysyn.
Da się! Da się!
O! O chuj! O! Ja pierdolę.